Cześć! Deska do krojenia to chyba najczęściej używany przedmiot w każdej kuchni. Kroimy na niej żywność, więc dobrze, żeby była zawsze nienagannie czysta i zdezynfekowana. Pokażę Wam taki szybciutki, domowy i wielokrotnie sprawdzony sposób, jak ją utrzymać w takiej właśnie czystości i schludności. Słuchajcie, potrzebujemy do tego cytrynkę, którą przekrajamy na pół i najzwyklejszą kuchenną sól. Na cytrynkę, na tą połóweczkę cytrynki sypiemy tak około łyżeczki soli i takim czyścikiem, o, kulistymi ruchami czyścimy naszą deseczkę. Sól ładnie wyczyści nam zabrudzenia, a cytrynka zniweluje te wszystkie niechciane zapaszki. Na chwilę odkładamy taką deseczkę i widzimy się za moment. Słuchajcie, moja deseczka poleżała sobie tak parę minut z tą solą i cytrynką, więc teraz suchym ręczniczkiem kuchennym dokładnie wycieram. Taką deskę warto też zdezynfekować. I możemy do tego użyć najprostszego octu. Wlewamy ociupinkę, pyk, i ręczniczkiem kuchennym wcieramy w deskę. Ocet nie dość, że zdezynfekuje nam deskę, to jeszcze pomaga usunąć takie już stare przebarwienia. Słuchajcie, na koniec dokładnie ścieramy ten ocet ręczniczkiem kuchennym. O. Do suchutka. I proszę bardzo, deseczka czyściutka, pachnąca jak nowa. Polecam Wam robić sobie taką akcję z deseczką jak najczęściej, wtedy macie pewność, że jest zdezynfekowana, czyściutka, pachnąca i nic tam się na niej nie zalęgło. Pamiętajcie, że takie bardziej suche sposoby czyszczenia są zdecydowanie trafione, jeżeli chodzi o drewniane deski do krojenia, bo jeżeli zbyt często będziecie je moczyć, mogą bardzo łatwo wsiąknąć wodę i po jakimś czasie zaczną nam brzydko pękać.